Aleksandra Żaczek, Informacje.
W teorii ulica Skrajna w Kielcach miała być prosta jak drut, ale w praktyce przez lata kierowcy musieli uważać, by nie wjechać w dom, który stoi na środku drogi. Musieli, bo teraz ma się to zmienić. W miejskiej kasie znalazły się pieniądze na wykup nieruchomości. Agnieszka Białas sprawdziła, kiedy rozpocznie się wielkie wyburzanie i kiedy zniknie jeden z największych drogowych absurdów w stolicy regionu.
Ta ulica nie tylko z nazwy jest skrajna. Skrajna jest też wyobraźnia kieleckich drogowców, mówią ci, którzy tu trafiają.
No strasznie jest tak, nawet nieznakowane jest, nie, że koniec ślepa droga czy coś takiego powinien być.
Znaki co prawda są, ale zdaniem niektórych kierowców niewiele pomagają.
Mylące, tak. Wprowadzające niepewność. Niebezpieczeństwo też.
O tym, że jest niebezpiecznie, dobrze wiedzą właściciele domu. Państwo Wróblewscy musieli się stąd wyprowadzić, bo pomyłki zdarzały się zbyt często.
Był nawet taki moment, że tir wjechał, uszkodził bramę wjazdową, wjechał pod sam dom. No nie jest to fajne miejsce. Nie było to fajne miejsce do mieszkania.
Kierowcy przyjeżdżają tam z różnych miejscowości i mówią, że na mapach przejazd jest, ale w ogólności to się nie da przejechać.
Ten fragment łączący stronę zachodnią ze stroną wschodnią już został zaprojektowany.
Do tej pory w kieleckim budżecie nie było pieniędzy na wykup nieruchomości, tłumaczy Jarosław Skrzydło. Rzecznik Miejskiego Zarządu Dróg dodaje, że remont ulicy był podzielony na etapy dlatego, że w ostatnich latach w mieście realizowano kilkanaście dużych inwestycji.
W tegorocznym budżecie przewidziano pieniądze, one są już zarezerwowane, są zapisane w budżecie na wykup nieruchomości i na realizację, czyli na połączenie tych dwóch fragmentów, które realizowane były w latach ubiegłych, czyli można powiedzieć spięcie już ostateczne ulicy Skrajnej.
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to już za kilka miesięcy dojdzie do wyburzenia domu. Niewykluczone też, że remont ulicy rozpocznie się jeszcze w tym roku.
Póki co jesteśmy wreszcie zadowoleni.
Agnieszka Białas, Informacje.